Witam na kanale Wiatrakowni. Dzisiaj kolejny film z serii recenzje małych turbin wiatrowych. Recenzje przeznaczone są dla użytkowników, którzy chcą uzyskać wiedzę na temat realnej produkcji danej turbiny, ceny jej zakupu oraz opłacalności inwestycji w instalację wiatrową. Kwestie techniczne będą poruszane w niewielkim stopniu, jest już sporo filmów dostępnych na temat testów warsztatowych, a my koncentrujemy się na wykorzystaniu turbiny w warunkach rzeczywistych. Przy czym należy pamiętać, że wiatrakownia ma jedne z najlepszych warunków wiatrowych w Polsce i rezultaty uzyskiwane u nas trudno będzie uzyskać w głębi kraju. Jeżeli chodzi o aktualności, to 2 marca rozpoczynamy cykl warsztatów obejmujących zajęcia praktyczne z turbinami wiatrakowni oraz budowanie małej instalacji wiatrowej. Szkolenie jednodniowe, trwające 6 godzin, przeznaczone dla osób zaczynających swoje doświadczenia z instalacjami wiatrowymi, myślących o własnej instalacji wiatrowej oraz pragnących przyspieszyć proces zdobywania wiedzy na temat małych turbin wiatrowych. Świetna okazja, żeby zobaczyć turbiny wiatrowe w akcji i poznać różne rozwiązania, zanim wydamy pieniądze na własną instalację. Po zakończeniu szkolenia uczestnik będzie w stanie dobrać turbinę, komponenty oraz zamontować własną instalację wiatrową. A przede wszystkim będzie w stanie rozpoznać tzw. ściemy i oszukańcze oferty instalacji wiatrowych, których niestety widzimy i zobaczymy coraz więcej z powodu ogłoszonego programu dofinansowania domowych instalacji wiatrowych. Osoby zainteresowane proszę o maila lub o kontakt na stronie Wiatrakowni na Facebooku. Wracamy do naszych recenzji. W poprzednich odcinkach były recenzje tureckich turbin Ista Breeze I-700 oraz I-2000 oraz chińskiej turbiny M5 o mocy 1 kW oraz kontrowersyjnej turbiny SM6. Dzisiaj recenzja bardzo popularnej chińskiej turbiny M3 o deklarowanej mocy 600 W, należącej do grupy turbin pierwszego wyboru ze względu na jej cenę i niewielkie rozmiary. Jest to turbina pierwszego i bardzo często ostatniego wyboru, gdyż po instalacji, testach i próbach modyfikacji wściekły użytkownik stwierdza, że produkcja energii z wiatru to oszustwo i wrzuca turbinę na strych albo do piwnicy. Dostaję sporo maili z pytaniami, co zostało zrobione źle w instalacji wiatrowej opartej na tej turbinie. Odpowiedź jest przeważnie taka sama: instalacja jest ok, a błąd został popełniony w momencie podjęcia decyzji o zakupie turbiny M3.
Uważny obserwator filmów Wiatrakowni pewnie się zorientował, że tak naprawdę testowaliśmy dwie turbiny M3. Jedną o napięciu pracy 48 V i drugą o napięciu pracy 24 V. Obie turbiny pojawiły się u nas jako jedne z pierwszych testowanych turbin, dołączając do najstarszej turbiny S3 o deklarowanej mocy 300 W. Recenzja tej turbiny będzie w przyszłym tygodniu. Jak wszystkie nasze turbiny, turbina M3 miała okazję pracować zarówno przy słabych, jak i ekstremalnych wiatrach wiejących z prędkościami do 30 m na sekundę. Turbina pracowała przez cały czas bez hamowania i zniosła to całkiem dobrze. Testowane turbiny z napięciem pracy 24 i 48 V nadają się do pracy głównie w instalacjach off-gridowych z magazynem energii. Dostępna jest również wersja turbiny M3 o napięciu pracy 12 V. Całkowita waga turbiny według producenta to 15 kg, ale ważona przez nas turbina bez śmigieł waży tylko 8 kg. Śmigła turbiny M3 mają długość 80 cm i w rezultacie średnica wirnika tej turbiny ma 165 cm. Odpowiednikiem chińskich turbin o mocy 600 W jest turecka turbina Ista Breeze I-700 o mocy 700 W. Dla porównania waga turbiny Ista I-700 to ponad 10 kg, śmigła mają długość 90 cm i średnica wirnika ma długość 186 cm. Do montażu turbiny M3 używamy kołnierza i przeciwkołnierza, co jest bardziej pracochłonne i kłopotliwe niż w przypadku systemu mocowania turbiny Ista I-700. I wymaga przyspawania przeciwkołnierza do końcówki masztu, czyli wymaga stałego mocowania. W wiatrakowni używamy adapterów mocujących, co bardzo usprawnia montaż i wymianę turbiny. Do testów turbiny M3 były mocowane na naszym najniższym maszcie o wysokości 5 metrów. Przejdźmy teraz do omówienia pracy turbiny M3. Zakupione turbiny były sprzedawane jako tak zwane real, czyli prawdziwe 600 W, osiągane przy nominalnym wietrze 10-11 metrów na sekundę. Podczas rocznych testów ani razu nie udało się zaobserwować mocy chwilowej tej turbiny większej niż 250 W, pomimo stosowania różnych metod i kontrolerów sterowania. Co gorsza, moc większą niż kilkadziesiąt watów turbina M3 uzyskuje dopiero przy bardzo silnych wiatrach. Przy wiatrach słabych śmigła turbiny ładnie się kręcą, ale produkcja energii wynosi zero.
Turbina wymaga bardzo dużych obrotów do wygenerowania deklarowanego napięcia pracy. Turbina M3 o napięciu 48 V nie jest w stanie pracować z obciążeniem 48V, a turbina 24V nie jest w stanie pracować z obciążeniem 24V. Ostatnio miałem wizytę z Włocławka, pozdrawiam, gdzie właściciele uzyskali w testach warsztatowych napięcie międzyfazowe turbiny 8 V przy obrotach 400 obrotów na minutę. Mam nadzieję, że turbinę udało się zwrócić. Problemy z turbiną M3 nie występują tylko nad Wisłą. Jest sporo negatywnych komentarzy na temat tej turbiny również na kanałach angielskojęzycznych. Próbowałem różnych sposobów na ożywienie turbin i najbardziej efektywne okazało się podłączenie turbiny 48V bezpośrednio do wejścia PWM 24V falownika fotowoltaicznego. Ciekawym efektem ubocznym było odłączanie przez falownika turbiny co kilka minut. Turbina rozkręcała się do 40, a nawet 50 V. Później falownik znowu załączał turbinę, napięcie spadało do napięcia pracy falownika i tak w kółko. Może ktoś zna przyczynę takiego zachowania falownika i opisze to w komentarzu poniżej. Po podłączeniu turbiny M3 do wspólnego panelu sterowania dla wszystkich turbin, turbina M3 praktycznie przestaje produkować z powodu niemożności osiągnięcia minimalnego napięcia 48 V. Dla porównania turbina Ista I-700 nie ma z tym najmniejszego problemu i osiąga odpowiednie napięcie pracy 48 V już na bardzo słabych wiatrach wiejących z prędkością 3-4 metry na sekundę. Turbina M3 ustąpiła miejsca turbinie Ista I-700 w grudniu ubiegłego roku. W ciągu roku wyprodukowała niecałe 20 kWh energii, głównie w miesiącach jesienno-zimowych. Latem średniomiesięczna produkcja turbiny M3 nie przekraczała 2 kW energii. Dla porównania szacowana roczna produkcja turbiny I-700 oparta na jej produkcji od grudnia to 250 kWh rocznie. Znając roczną produkcję turbiny M3, możemy policzyć wartość średniego wskaźnika wykorzystania mocy. Definicja wskaźnika była już podawana w poprzednich filmach, podaję ją tutaj dla przypomnienia.
Przy wielkości produkcji na poziomie 20 kWh energii rocznie turbina M3 o mocy 600 W ma tragiczny wskaźnik wykorzystania mocy na poziomie 0,4%. Dla większości małych turbin wartość wskaźnika wynosi od 2 do 4%. Popatrzmy teraz na opłacalność zakupu turbiny M3 i porównajmy to z opłacalnością zakupu paneli słonecznych oraz innych turbin wiatrowych. Koszty zakupu turbiny M3 z dostawą do domu to kwota 1200 zł. Przy średniej cenie energii elektrycznej na poziomie 1,1 zł za kilowatogodzinę koszt turbiny zwróci się nam po wyprodukowaniu 1091 kWh energii, czyli w przybliżeniu po około 55 latach jej użytkowania przy rocznej produkcji na poziomie 20 kWh. Dla porównania koszt z dostawą do domu paneli słonecznych o łącznej mocy 600 W na dzień dzisiejszy to kwota 720 zł. Koszt takiej instalacji słonecznej zwróci się nam po wyprodukowaniu w przybliżeniu 650 kWh energii. Panele słoneczne mają 3-4-krotnie wyższy średni wskaźnik wykorzystania mocy niż małe turbiny wiatrowe i wynosi on 10-12%. W ciągu roku taka mała instalacja słoneczna wyprodukuje około 630 kWh energii. Czyli koszt paneli słonecznych zwróci się nam już po roku użytkowania. Pomijamy tutaj dla uproszczenia inne koszty instalacji wiatrowych i słonecznych, takich jak koszt konstrukcji wsporczej, czyli masztu dla turbiny oraz rusztowania dla paneli, koszty sterownika dla turbiny wiatrowej czy koszty falownika. Przedział cenowy może tutaj kilkukrotnie przekroczyć koszty zakupu turbiny czy paneli słonecznych. Jak widać z porównania, zakup turbiny M3 jest jedną z najgorszych decyzji inwestycyjnych. Zdecydowanie bardziej opłacalny jest zakup paneli słonecznych o mocy 600 W, ewentualnie zakup innych testowanych przez nas turbin. W naszym rankingu turbina M3 znajduje się na samym końcu. Osiągane parametry klasyfikują ją bardziej jako gadżet niż rzeczywiste źródło energii. W dalszym ciągu liderem rankingu jest turbina Ista Breeze I-2000, chociaż wygląda na to, że będziemy musieli skorygować dane dotyczące zmodyfikowanej turbiny SM6, która notuje coraz lepsze rezultaty. Porównanie opłacalności małej turbiny wiatrowej z opłacalnością paneli słonecznych wypada na korzyść paneli przy dzisiejszych cenach turbin wiatrowych i paneli słonecznych. Jak wspomniałem w recenzji poprzednich turbin, małe turbiny wiatrowe świetnie się sprawdzają jako uzupełnienie instalacji fotowoltaicznych, szczególnie w instalacjach off-gridowych z magazynem energii. Z naszych raportów produkcji widać, że pomimo dwu-trzykrotnie mniejszej opłacalności, turbiny wiatrowe są w stanie wyprodukować całkiem znaczne ilości energii, wtedy gdy panele produkują niewiele albo wcale, czyli w nocy oraz w miesiącach jesienno-zimowych.
To tyle na temat chińskiej turbiny M3. Jeżeli macie pytania, to proszę o komentarze poniżej. Linki do poprzednich recenzji oraz raportów produkcji znajdziecie na końcu filmu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału.